Jedenasty tom, dwudziestego października tysiąc dziewięćset szesnastego. Łaska jest dana każdemu, ale każdy korzysta z niej zgodnie ze swoją dyspozycją. Jezus strzeże każdego serca, a wraz z Nim ten, kto żyje w Jego woli. Wtapiałam się w wolę Bożą i przyszła mi do głowy myśl, żeby w szczególny sposób polecić różne osoby. Błogosławiony Jezus powiedział do mnie: Córko moja, kiedy się modlisz w woli Bożej, intencje szczególne są już zawarte w tej modlitwie. W porządku łaski dzieje się tak, jak w porządku naturalnym. Słońce daje światło wszystkim, ale nie każdy korzysta z tych samych efektów. Przyczyną tego nie jest słońce, lecz stworzenia. Jeden wykorzystuje światło słońca, aby pracować, uwijać się, uczyć i doceniać rzeczy. Staje się on bogaty, rozwija się i nie żebrze o chleb u innych. Inny leniuchuje i nie chce się mieszać do niczego. Światło słońca zalewa go wszędzie, ale dla niego jest ono bezużyteczne, gdyż nie chce nic robić. Jest on ubogi i chorowity, ponieważ lenistwo powoduje wiele chorób fizycznych i duchowych, a kiedy czuje głód, musi żebrać o chleb u innych. Czy może światło słońca jest przyczyną tego? Czy może słońce jednemu daje więcej światła, a drugiemu mniej? Oczywiście, że nie. Jedyną różnicą jest to, że jeden w szczególny sposób korzysta ze światła, a drugi nie. Otóż tak samo jest w porządku łaski, która bardziej niż światło zalewa duszę. Raz staje się głosem, by je wzywać, pouczać i poprawiać. Raz staje się ogniem i wypala im rzeczy tego świata, a swoimi promieniami przepędza im stworzenia i przyjemności. Swoimi oparzeniami wytwarza boleści i krzyże, aby nadać duszy formę świętości, której od niej oczekuje. Raz staje się wodą, która je oczyszcza, upiększa i wszystkie namacza łaską. Ale kto jest czujny, aby przyjąć wszystkie te strumienie łask? Kto się do mnie przyłącza? Ach, bardzo niewielu. A potem ośmielają się mówić, że jednym daję łaskę, by stali się świętymi, a drugim nie. Chcą niemal mnie obwinić i zadawalają się, żeby prowadzić bezczynne życie, jakby nie było dla nich światła łaski.
Następnie dodał: Córko moja, tak bardzo kocham stworzenie, że sam stanąłem na straży każdego serca, aby nad nim czuwać, bronić go i własnymi rękami wypracować jego uświęcenie. Jednak iluż goryczom mnie poddają. Jedni mnie odrzucają, inni nie troszczą się o mnie i gardzą mną, jeszcze inni narzekają na mój nadzór, a inni zamykają mi drzwi przed nosem, czyniąc moją pracę bezużyteczną. Ja staję na straży i celowo wybieram dusze, które żyją w mojej woli, a ponieważ znajdują się całkowicie we mnie, stawiam je razem ze sobą na straży jako drugich strażników każdego serca. Ci drudzy strażnicy pocieszają mnie, odwzajemniają mi się za tamtych i dotrzymują mi towarzystwa w samotności, którą narzuca mi wiele serc, i zmuszają mnie, bym ich nie opuszczał. Nie mógłbym udzielić stworzeniom większej łaski niż ofiarowanie im dusz, które żyją w mojej woli i które są cudem nad cudami. Fiat.